Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnym odcinku ze zmiażdżonego testowania. Dzisiaj będziemy recenzować Blacka dziką truskawkę, więc uwaga, czas zrecenzować ten napój. Ten energetyk, przepraszam, energetyk. Co do truskawki w energetykach, pamiętamy jak recenzowałem Monstera truskawkowego, był on paskudny. Także myślę, że z Blackiem będzie podobnie, że to będzie to coś takiego samego, że będę nim żygać. Bo to, słuchajcie, truskawka nie pasuje do energetyków. A czekajcie, bo wiecie, jaki jest problem, jak macie obcięte paznokcie i musicie otworzyć puszkę? No właśnie. Dobra. O, jest, udało się, moi drodzy, udało się otworzyć. Bo palce bolą, ale jest, udało się. O, co tu się stało? Halo? Halo, jasność. No dobra, uwaga. Już czuję jakąś truskawkę, czuję taki zapach. Ale nie wiem, jak to będzie smakować, już się boję tego Blacka. Po pierwsze, nie przypomina ten smak truskawki. I jak macie takie cukierki o smaku truskawki, no to jest dokładnie ten sam smak. Nie wiem, jaką notę tu wystawić temu energetykowi, no bo to jest po prostu paskudne. Znalazłem go w Biedronce, tak akurat przychodziłem, patrzę, Black, którego nie recenzowałem, mówię, o nie, muszę zrecenzować, ale to jest, ten energetyk jest do dupy. Wszystkie inne Blacki były spoko, ale ten jest taki ble, ble, bardzo ble. Wystawiam mu notę, no tak, moi drodzy, niestety, ale 4 na 10. Czemu 4 na 10? Po pierwsze, truskawka w energetykach jest paskudna. A jeżeli trafi się energetyk, który truskawkę ma w miarę okej, no to jeszcze mogę tam wystawić większą notę, ale tutaj, moi drodzy, jest truskawka, która przypomina smak tych cukierków takich. Więc to jest coś takiego, mocna chemia, tak? Znaczy każdy energetyk to jest mocna chemia, ale niektóre mają jakiś tam rzekomo sok w energetykach, których się dodają fabrycznie, ale myślę, że chyba tak nie jest. No co prawda, spróbujmy jeszcze raz.
Nie, 4 na 10 tutaj niestety tylko wystawię. I chyba go wyleję, nie będę go wypijać. Nie smakuje mi. Właśnie te energetyki, te najtańsze, mają najgorszą chemię. Co prawda Black może nie jest tym takim najtańszym energetykiem, ale jest z tych tanich, więc chemia w takim Blacku jest bardzo mocna. A Red Bull akurat aż takiej mocnej chemii nie ma, więc dlatego smaki Red Bulla, właśnie też smakowe Red Bulle są lepsze niż taki Black. Także myślę, że ta recenzja wam się spodobała. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie ten film znajomym. Ja zapraszam was także na poprzednie filmy, do następnego, na razie, cześć, hej, hej. Nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, także elo.